Chyba bardziej w lewo. Kurwa. A jeszcze kolano wyleczyłem i se znowu zajebałem, nie? Co to się wydarzyło? Nie, zostaw, nie chodzi. Daj go i na skrzyża. A, na biegu był.
Tak.
Pa, jakie zaryte jo. Jotej.
Przygniotło się kolano?
No, tak trochę patrz, też paliwo mi poleciało trochę.
No. Dobra, trzymam go.
Okay, no to no, o kurde. Ale niefortunnie, tak, no zobacz, bo jest taki kurwa spadek, nie?
No jest, kurwa, trzeba umieć przeskakiwać szybko, nie umieć tylko.